Witajcie, po tej stronie Deltoro, a to jest kolejny odcinek naszej serii Let's Play Kangurek Kao. Tym razem idziemy walczyć ze złym kapitanem Hakiem. A, pamiętam, walka z nim także jest prosta. On wbija hak, znaczy chce nas zaatakować hakiem. Wbija się w lód, no i my go wykończamy. Zbyt trudne to nie jest. W ogóle ta walka jest nie fair. On jest większy od nas. Ho, ho, dostaliśmy. No, to dawaj jeszcze raz, a nie tutaj. Hop, ha, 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 i masz za swoje. Jej. To było proste. Dobra, lecimy do tej planszy. Wow, rytm jak jakiś szanta, jakaś szanta. Dobra, więc miałem opowiadać o tym moim cudownym śnie, więc było sobie takie coś, że grałem w tą grę jeszcze jak byłem w przedszkolu, nieprawdaż? Wow. Pff, grałem sobie... Wow, słyszeliście te rytmy? Dobra, za chwilę. Grałem w to, jak jeszcze byłem w przedszkolu i właśnie ten poziom mi się jakoś tak wbił w głowę. Śnił mi się koszmar z tego poziomu, że chodziły właśnie jakieś takie rekiny i marynarze, a ja miałem taki dywan, na którym są jakieś tam ulice, budynki, prawda? Pewnie większość z was kojarzy z dzieciństwa, że miał taki dywan. I właśnie miałem taki koszmar, że jestem na tych ulicach i uciekam że właśnie przed tymi marynarzami i rekinami. Później się tam właśnie skakałem do łóżka rodziców, prawda, bo było takie wielkie w porównaniu ze mną, prawda, bo ja byłem takim malutkim ludzikiem tylko na tym małym dywanie. Skakałem do łóżka rodziców. Okazało się potem, że ja na serio skakałem w nocy po łóżku, krzycząc, drąc się, mamo, tata, oni mnie nie mogli w ogóle obudzić z tego, jak w transie normalnie byłem. A obudziłem się potem około 9 rano, z tak zaropiałymi oczami, że nie mogłem ich otworzyć po prostu. Nie wiem, co wtedy ze mną było, ale na serio coś złego. Do tej pory pamiętam ten dzień. I ten moment, jakbym oślepł, jakbym nie mogłem na serio otworzyć oczu. Cześć, panie szczurku. Tum, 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 tum. Matko, kojarzę skądś te rytmy, ale...
O matko. A, te możemy ten przestawiać. Ech, jakbyśmy nie mogli to, no to po prostu wskoczyć. Co my możemy robić w ogóle? Co to jest za... Aha, te możemy rozwalać, a tych nie. Nie, też możemy rozwalać. Które w końcu możemy rozwalać, a których nie? Lol. Nie ogarniam. Musimy tak chodzić. Jep, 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 jep. Te zaadresowane możemy rozwalać? Nie, nie możemy, ale pewnie tam możemy. Możemy. Okej, to jest parę monetek. Tak, i to jest kolejny poziom, rodzaj poziomu w tej grze, mianowicie labirynt. Labirynty nie są zbyt ciekawe, no ale jednak większość gry tutaj się spędza. Znaczy nie większość, ale dużo czasu się tutaj spędza. Błądząc po tych korytarzach, nie mogąc znaleźć odpowiedzi na dręczące nas pytania. Ach, ta muzyka. <laughs> Sorry, że ja się tak jaram tą muzyką, ale wspomnienia wracają. Putis. Putis. Wow, mam nadzieję, że tego nie słyszycie. Tam w tle coś się dzieje. Chyba to słyszycie. No ale cóż, musicie przeżyć. Coż tam się dzieje? Aha, beczki wyskakują i chcą nas zabić. Spoko. Mam doświadczenie w takich sprawach. Pół. Nie chce mi się rozwalać i sprawdzać tych beczek. O nie, kolejny, no bez jaj. Ej no, ej, kamera, kamera, hello, kamera. No nie, tym razem bez kamery. Kosmos. Mam nadzieję, że to nie będzie... O, poziom bonusowy. Jak miło. What the fuck? Aha, okej. Ale ja się nie przypatrzyłem, sorry. Dobra, strzelamy że środkowe. Haha, trafiliśmy. Dobra, wyjdźmy. Będzie jeszcze drugie losowanie, czy już nie? Putis. Nie da się rozwalić. Spróbuję wyjść, może coś jeszcze będzie. Czy to jest tylko takie jednorazowe? A, chyba jednorazowe, ale ciekawe. Trzeba się przypatrzeć. <laughs> Mi się akurat pofarciło, bo nie patrzyłem. Dobra, ale tak możemy... Tak skacząc możemy sobie sami utorować drogę. W sensie zobaczyć drogę. O, monetki. Prawie poziom już jest, tak więc przydadzą się. Każda monetka się liczy.
Matko, w tych starych grach nie da się jeszcze biec do przodu i skręcać w lewo jednocześnie. Ach, znów, sorry, przepraszam za cięcie. Znów naruszyli mój ekosystem. Tak, ja sobie tutaj już wyrobiłem swój własny ekosystem. Nie wychodzę z pokoju przez 3 dni, 3 noce. <laughs> Tak jest. O! Chorągiew. Jak miło. Dobra, coś tu możemy rozwalić. Tam jest do rozwalenia jedna rzecz. Nie, tutaj też. Hop. No, nie da się. Jest wyjście. Tam, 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 tam. Matko, nie wiem, czemu mi się to z morskimi opowieściami kojarzy, ta muzyka. Coś tam jest? Nie ma tu nic. No serio, nie wiem, czemu mi się z tą piosenką kojarzy. Nawet jej nie przypomina. Oho! Wow! Mamy. Ojej, ojej, oj. Biegałkę. Jest tutaj dziursko? Nie ma dziurska. Ale i tak skoczę. Oj, życie. Po życie warto się wybrać. Hop. I mam życie. Teraz, żeby go nie stracić tylko. Okej. Uhu, uhu, jest wyjście. I teraz jeździmy sobie jeszcze na motorówce. Oj, to będzie trudny poziom. Oj tak, oj, to będzie trudny poziom. Kilka dróg? What the fuck? Okej. I w lewo. Oho, cięcie znów było. <laughs> Tak, sorki, ale pewnie tak będzie przez... O lol. Jak fajnie. Przez jakiś czas będzie, tak? O nie, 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 nie! <laughs> Why? Why so close? No i od nowa, bo czemu nie? Zbugowane. O, monetka, jak miło. Czyli jednak na skróty nie opłaca się jeździć. Monetki mijamy. Mogę tutaj hamować? Mogę, okej. Du, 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 matko, jak w driverze. <laughs> Się przyspieszasz. Jedziesz normalnie i tak.
Driver 1 też była epicka gra. Ale nie będę za bardzo kręcił. Nie ma po co. Hop. Coś czuję, że koniec jest już bliski. The fuck. The fuck. The fuck. Okej. Udało się. Co w ogóle robimy spacją? Nic nie robimy spacją. No może kontrolem coś robimy. Też nic nie robimy. Matko, te łodzie są najgorsze. Uhu. O, jest, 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 wyjście. Ziom! Udało się. Kurde, coś szybki był dzisiejszy odcinek. O nie, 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 to labirynt. O mój Jezu. No ale trudno. Każdy poziom trzeba przejść. Ale to by było na tyle w dzisiejszym odcinku, tak więc komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie i do zobaczenia następnym razem, kiedy to pójdziemy do labiryntu. Na razie.